Elo, tu Dino. Nie wiesz, które dodatki do broni są najlepsze? Teraz to nie problem. Dzięki znanemu youtuberowi z kanału JGAD odkryłem świetną stronkę, na której możesz robić własne konstrukcje broni. Dodajesz dodatki zupełnie jak w rusznikarzu w grze, z tą różnicą, że widzisz dokładnie, jakie statystyki zostały osłabione lub zwiększone. Teraz nie musisz już kopiować buildów eboli z neta, chociaż warto wiedzieć podstawowe rzeczy przy konfiguracji dodatków. Na przykład bardzo ważnym parametrem jest prędkość pocisków. Ta decyduje o tym, do jakiej odległości twoja broń jest hitscanowa. Hitscan w grach oznacza, że pociski lecą tak szybko, że trafiają dokładnie tam, gdzie celujesz, praktycznie bez opóźnienia. Gdy prędkość pocisków jest mniejsza, tym trudniej będzie ci trafić kogoś na dalekim dystansie. Innym ważnym parametrem jest kontrola odrzutu i szybkość celowania. Dodatki zwiększające jedną z tych dwóch wartości zazwyczaj osłabią drugą, więc najlepiej znaleźć takie, na których zyskasz jak najwięcej, a stracisz jak najmniej. Dzięki stronce stworzyłem świetny custom pięć cztery pięć do D M Z. Dodaję se najlepszy tłumik na kontrolę odrzutu. Tłumik w D M Z jest ważny, boty wtedy nie wiedzą, skąd strzelasz. Lufę na prędkość pocisków i kontrolę odrzutu. Ulubiony celownik z niebieską kropką? Broń w miarę szybko celuje, więc mogłem sobie pozwolić na sześćdziesięcionabojowy magazynek, chociaż w szybkości celowania ważna jest każda milisekunda. Na kontrolę odrzutu dałem chwyt Demo X dwa Grip. Mogłem zamiast tego dać z przodu rączkę Merc Foregrip i czterdziestopięcionabojowy magazynek, ale różnica w odrzucie jest znikoma i mam sześćdziesiąt pestek przy tej samej szybkości celowania. I teraz, co jest w tym wszystkim wisienką na torcie? Po niewielkiej aktualizacji, która ostatnio się pojawiła, mamy możliwość zapisania swojej konstrukcji jako schematu. I wystarczy jedno kliknięcie, by ją załadować, a nie grzebać za każdym razem w dodatkach, gdy zechcesz zmienić broń. Mam nadzieję, że stronka okaże się pomocna i stworzysz niesamowity schemat broni. Narka!